Urodziłam się 84 lata temu. W 1939 roku, 12 sierpnia, w miejscowości Łanowce na terenach byłej Polski, bo to była Polska. Popularnie mówi się, że to Kresy. No w każdym razie tam się urodziłam i tam mieszkałam prawie 5 lat. Bo po 5 latach, w związku z wydarzeniami, które były tam na tym terenie, wymordowano tam mnóstwo Polaków, między innymi moich rodziców. I ja z trójką, nas zostało troje dzieci. Brat, który miał 14 lat, ja miałam 4 tam i kilka miesięcy i moja siostra najmłodsza, która miała tydzień albo 2 tygodnie. I po śmierci rodziców, kiedy była przymusowa wywózka Polaków tu na ziemię zachodnie, ja z babcią i z rodziną mojej mamy, z moim bratem przyjechaliśmy do Polski, ponieważ siostra najmłodsza zmarła, mając 2 miesiące. Nie przeżyła tego czasu, bo to była zima, to było bardzo zimno i nie mogliśmy mieszkać w mieszkaniach, w domach, ponieważ ciągle jeszcze była obawa, że Ukraińcy nas zamordują. Był nawet taki przypadek, to pamiętam doskonale, jak moja siostra leżała w trumience na stole, już zmarła, a ja musiałam się schować pod łóżko. Babcia zapaliła świeczki i myśmy w domu byli i około tam którejś godziny w nocy, w każdym bądź razie było ciemno, pukali bandyci do okna i pytali się babci, gdzie są dzieci Góreckiego, czyli mojego ojca. A babcia mówi, nie ma dzieci Góreckiego, o, tu ostatni leży w trumnie, a ja byłam pod łóżkiem. No i na tym się skończyło, że poszli, bo oni powiedzieli, bo babcia się pyta, po co się pytacie? A bo my chcieliśmy ich zamordować. No w każdym bądź razie dzięki babci i tej jej opiece udało nam się przeżyć. A brat w ogóle cały czas z moim wujkiem, tym autorem tej książki, Cały czas się ukrywali. W domu prawie ich nie było, bo bali się, że będą zamordowani. W mojej pamięci niewiele pozostało, ponieważ byłam jeszcze małą dziewczynką. Pamiętam doskonale ostatnią Wigilię z rodzicami. Dosłownie pamiętam, gdzie kto siedział, co było na stole. To było w grudniu, a w lutym skończyła się moja radość. Wiele rzeczy i zdarzeń dowiedziałam się z książki mojego wujka, który po wielu latach postanowił to wszystko opisać, ponieważ już był starszy, wiedział, że musi zostawić dla swojej rodziny szczegółowe informacje, ponieważ on jako 14- i 15-letni później chłopak wszystko doskonale zapamiętał i wszystko pamiętał. I współautorem tej książki był mój kuzyn, czyli mojego wujka, brata mojej mamy, syn. Dokonał korekty pod względem stylistycznym, ponieważ wujek kończył tylko szkołę podstawową, więc nie bardzo był przygotowany do tego, żeby pisać coś, co da ludziom potem do czytania. No w każdym bądź razie to, co wiem, w tym czasie zamordowano tam 60 kilka osób, bo nawet jest wykaz w tej książce, którą napisał wujek, wszystkich pomordowanych tych Polaków.
Dokładnie nazwiskami.
O.
Podczas morderstwa w Łanowcach zostało zamordowanych 65 osób, w tym 23 dzieci od 1 roku do 16 lat. Z tej książki można się dowiedzieć, jakie były sposoby, metody mordowania ludzi. Niezależnie od broni, to było mordowanie nożem, siekierą. Moi rodzice zostali zamordowani siekierą, ponieważ mój brat to wszystko widział. Moja mama koniecznie chciała, żebyśmy my się schowali w piwnicy, a piwnica była na podwórku, wykopana w ziemi, bo tam takie były zwyczaje. A ojciec mówi: nie, schowamy się na górze, na strychu i będzie dobrze. No i mama posłuchała ze względu na małe dziecko i myśmy poszli na ten strych. Jak przyszli bandyci mordować, to mój brat i ja, my gdzieś tam schowaliśmy się za kominem, czy co, w każdym bądź razie mój brat widział doskonale tych ludzi, którzy przyszli zamordować moich rodziców. I to byli znajomi, mieszkańcy tej miejscowości. Mama prosiła ich, żeby chociaż ją zostawili. A oni powiedzieli: nie, my was zabijemy po to, żeby się wasze dzieci męczyły. I mój brat to słyszał i widział ich wszystkich. Po tym, z tego, co opowiadał brat, ciocia później przyszła nad ranem dowiedzieć się, co u nas jest, ale się zorientowała, że z sufitu krew płynie. I zaczęła nas szukać, a my już w międzyczasie byliśmy w tej piwnicy, bo brat mnie i to dzieciątko małe zaniósł tam do tej piwnicy.